Dzień dobry, nazywam się Aneta Wójcik, jestem specjalistą do spraw kluczowych klientów w firmie Zakład Elektronicznej Techniki Obliczeniowej w Lublinie. To jest firma z pięćdziesięcioletnią tradycją, jeżeli chodzi o rynek usług informatycznych i między innymi od kilkunastu już lat y, współpracujemy z samorządami. Dla nas udział w Krajowym Kongresie Forów Skarbników to jest świetna okazja do tego, żeby zaprezentować firmę, żeby spotkać się z naszymi klientami, żeby wspomnieć o naszych nowych produktach, które w tym momencie wprowadzamy na rynek. A jest to między innymi platforma zamówień publicznych, czyli taka aplikacja, która w tym momencie jest na rynku poszukiwana i która, na którą jest popyt.